To jest co? Na, nara, a, naramiennik, a to są naramienniki. Obrona dwadzieścia, obrona osiemnaście. No to nic, to jednak to sprzedajemy. <clears throat> Teraz tarcza, krzycząca tarcza odważnych, a to jest mocarna tarcza okaleczenia. <clears throat> Prędkość do ataku tysiąc dwieście, ta tysiąc pięćset. Dobra, sprzedajemy ją. Kurczę, trochę... Na razie ją zostawię, zastanowię się chyba później. Jadeitowe naramienniki sługi. Wampirzyca, naramienniki są tu, to to już wymieniałam.
No patrz, Paweł, pierwsze po cenie. Tak wstęp, wstępna ocena.
No, no. A te są chyba lepsze z tego co widzę, nawet odporność na magię, no tu akurat więcej. <clears throat> Na razie magii chyba tak dużo nie występuje, to w sumie zamien-, zamienimy te naramienniki. Te sprzedamy. <clears throat> To na pewno sprzedajemy. Niegodziwe rękawice bitwy. Cena trzysta sześćdziesiąt. Dobra, to zdaje się te lepsze. Choć obrona, odporność na ogień, zręczność, dalekowidzenie, prętu, prędkość ataku. Dobra, to te sprzedajemy. Dobra, i miecz i tarczę sobie zostawię. Czy to gdzieś można? Tutaj. Co to daje? To do pierścieni. To to na razie mało miejsca zajmuje. sześćset siedemdziesiąt osiem. Dobra, to to zamienimy. Nawet nie patrzę, ile to kosztuje. Znaczy, co, co, co robi. Trucizny, a to magia. To wolę na razie na magię, szczerze mówiąc, choć nie ma tej magii u przeciwników. E, e, e. <clears throat> Mm. Czekaj, krzycząca... No, a to, to na razie sobie zostawię. Czekaj, przesunę tu mikrofon troszkę, dobra. Nie wiadomo, jak mnie słychać. <laughs> E, I, i dobra, i idziemy. Idziemy, chyba że coś byśmy kupili. Mamy trzydzieści siedem, trzydzieści siedem tysięcy. Czy coś dla wampirzycy? Nie widać. To tak, myślałem, że jakieś te umiejętności dla sztuk walki może się będzie dało kupić, ale tak nie widzę, żeby się dało kupić. Na razie, na razie, na razie nic nie będę kupowała, czy kupował. Dobra, to idziemy dalej. Szukamy, a gdzie mój miecz mam?
No i się ściemniło, Paweł.
No, no, czekaj.
Zaczęło padać. Tyle byłeś w tym sklepie.
Tak, tak, właśnie, bo baby długo spędzają czasu w sklepach. <laughs>
<laughs> No właśnie.
e, dobra. Tu jakaś beczka się świeci. Nie wiem, czy może lepiej będzie, jak zbliżę trochę ekran. W studni coś będzie? Jest.
E, dobra. I zerknijmy na mapę. Trzeba iść do tego lasu. Wilbur. No to standardowo zapiszę sobie. Zapisz grę. Może być na Sylwia trzy. Zapisz, ok. I jak tam, Mariusz, podoba ci się gra? Bo nawet nie miałem okazji cię zapytać. Sama, sama gra jako gra. Nie, nie wiesz, co powiedzieć, widzę.
No, gra jest...
Nie chcesz mi zrobić przykrości. Aha, rozumiem. No, co, po-, powiesz coś?
Wolałbym, żeby ekran był trochę bardziej oddalony.
Oddalony?
Bo jednak tak idziesz <clears throat> na ślepo trochę, jak jest tak blisko.
Jak, jak będę bliżej tego celu, to sobie oddalę, bo tak może być, no szczerze mówiąc, zwłaszcza na YouTubie różne są te jakości obrazu, może być mało widać, jak będzie cały oddalony, tak to lepiej, tak, tak na pewno nie, ale niech, niech pozostanie tak, to jest, zdaje się, widok standardowy, ale jak dojdzie do szukania tego celu Wilbura, to, to zwiększymy sobie odległość, bo wtedy na pewno łatwiej będzie znaleźć. Dobra, na razie chodzimy. E
A nie możesz sobie automatycznie ustawić, żeby szedł w stronę tego Wilbura jakoś na mapie?
o nie, nie, chyba nie, zaraz. Idzie, o, Wilbur. Nie, nie, to się otwiera takie coś. Tu takie coś, a prawym? Nie, nie, nie. Nie no, to by było dziwne takie trochę, to tak nawigacja G P S.
No, jacyś magowie.
Magowie? Gobliński czempion. Widziałeś tam magów jakiś?
Nie wiem, on coś rzucił i tam się goblin pojawił.
Aha, nawet się, a to szaman, szaman, no. Oj. Kurczę, co żem tak...
Paweł, to nie czas na pogaduszki. Goblin cię bije.
E, to Sylwia coś tam, nie wiem.
A cóż za światełko.
Właśnie może pozostałość po tym czarze? Albo znikło światełko tego goblina. Jakież to przykre, prawda?
Mhm.
No na razie eks-, to, totalna eksterminacja. Dojdziemy może do tego Gil-, Gilbura, tak? Wilbura.
Wilbura.
Zobaczymy, co tam się kroi. Czy coś, coś fabuła pójdzie naprzód.
Hełm ciepła. O, jakaś interakcja z krukami?
Z krukami? Nie, nic się nie da zrobić. Kurczę. Ewentualnie jak zginiemy, to rozdziobią nas kruki i wrony. <laughs> Czekaj, tu jakiś... Nie da się przejść, nie da się przejść. Nie wiadomo, czy tam nie trzeba było od góry iść. Widzicie, tu odtąd? No nic, spróbujemy od dołu zajść. Nie mylić od przodu i od tyłu. O, nawet ślady na pustyni. O, opłacało się iść, bo mamy poziom.
Mariusz, yy, przypuszczam, że oglądałeś choć parę odcinków moich. Czy, czy miałeś jakieś pomysły co do rozwijania postaci?
Mm, nie miałem żadnych.
Nie miałeś. Ja też właśnie tak troszkę, troszkę nie mam pomysłu, no ale, ale jakoś tam co mi, co mi kobieca intuicja podpowiada. <laughs> No to był jakiś goblin. <clears throat> O, ślady z krwi, widzicie tutaj? No, taka...
Ale oddalamy się, Paweł, od tego Wilbura.
Tak, tak, ale to była, bo przeciwnicy nas zmusili. Oni prawdopodobnie wiedzą, że tam idziemy i specjalnie nas, nas po prostu kierują na inne tory. Dobra, na, najpierw zapiszmy i polepszymy sobie postać. Zapisz grę, dajmy Sylwia trzy jeszcze raz. <clears throat> E, dobra. I co byś tu polecał, Mariusz?
A żądza krwi? Malutko masz.
Żądza krwi, co to jest? Tak, ta umiejętność przy, przyspiesza regenerację i szybkość stosowania technik wampirzych. To można dać, bo tak w sumie ciek...
Ale jesteś wampirem, a masz tak mało to?
No bo to nie niedawno się pojawiło jako umiejętność dodatkowa.
Mhm.
E, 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 no tak myślę, bo, bo zagrałem tą wampirzycą, bo tak jak, jak wiecie, chyba wiecie, lubię ten klimat. A tak troszkę dziwnie się nią walczy, <laughs> sama animacja dziwnie wygląda, jak, jak się nią walczy. Ale w sumie chyba, chyba dość silna jest w tym trybie wampirzym. Tylko do czego zmierzam? Tak zastanawiam się, czy, czy jednak nie walczyć cały czas jako ta wampirzyca, jako, jako człowiek i nie inwestować w te techniki, bo tak, tak wiecie, będzie się...
No ale wtedy po co być wampirem?
No właśnie, no właśnie. Może, może się tak pobawić trochę w tą, w tą, w tą wampirkę. To dajmy, co proponujesz, Mariusz, do żądzy krwi?
Mhm.
Dobrze, to posłucham cię.
Chcę mieć swój wpływ na rozwój gry.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, i żądza krwi, dajemy plus jeden. Może do trzech nie, nie dojdziemy, a teraz co? A wampiryzm? Regeneracja. Co dajmy może do władania bronią, co?
Hmm.
Tylko duże różnice tu są.
No.
Obrażenia. No właśnie małe różnice. Tutaj na przykład obrażenia fizyczne plus czterdzieści sześć procent, a na następnym poziomie plus pięćdziesiąt dwa procent. To jest dość, dość mał, mała różnica, nie wiem czy opłaca, a tu już jest większa różnica, bo plus dziewiętnaście procent i plus dwadzieścia sześć procent.
Może na razie te podnieść troszkę, żeby, kurczę, żebyś widział, że jesteś tym wampirem.
Tak, tak, i będziemy się troszkę w wampira zamieniać. Chyba że tą żądzę krwi faktycznie. Aha, ale to jest tylko do żądzy krwi. Regeneracja żądza krwi.
Ale prędkość ataku to dobre.
Aha, no, prędkość ataku jest dobra.
To się sprzyda.
Ale wiesz co, może ogólnie do wampiryzmu dajmy na, na razie.
No to możesz.
No nie wiem sam. Albo to na, na pewno się sprzyda do...
Do tężyzny fizycznej. To się na pewno przyda. Co?
Znaczy, i tak dasz potem tamto, a teraz wampiryzm i żądzę krwi musisz sobie rozwinąć troszkę.
Daj, daję. Yy, wiesz co, może jakby doszła jakaś inna umiejętność, no nie wiem, bo z tego co... Zaraz, to, to ja, ja jednak, ty, ty, ty powiedziałeś żądza krwi, daliśmy plus jeden. Ja teraz jakby z mojej strony dam jednak na pewniaka, nie będę się już zastanawiał, do tężyzny fizycznej. <clears throat> I zaraz, jeszcze, jeszcze są tu plus jeden. To może do, do
Wolałbym, żeby wamp... ona była bardziej filigranowa.
filigranowa, czyli do zręczności sugerujesz, tak?
No, a...
Ja też myślałem o zręczności, bo chyba się coraz więcej tych łuczników po pojawia, a zręczność pomaga także w obronie przed, przed y, atakami dystansowymi. Dajmy do zręczności, dobra. I, i, i. I tak zobaczmy z ciekawości, gdzie to było, charakterystyka. Czy jest tu jakaś żądza krwi? Żądza krwi. Bo myśl, wydaje mi się, że to jest tylko... Ale nie ma, nie ma. Czyli to jest ogólnie do czegoś. <clears throat> Dobra, no to nic. Spowolnienie czasu. Nie rób tego <laughs> siedząc na koniu. <clears throat> Eee, dobra. <clears throat> Dobra. Czyli idziemy dalej.
Bo jak już grasz Paweł wampirem, to rób z nim wampira, nie?
No.
Bo inaczej to by trzeba było grać wojownikiem, nie?
No właśnie.
Szkoda by było przerabiać jej na, na wojownika.
Tak, tak. No właśnie, jednak z tego co zaobserwowałem na początku, to, to sil- silnym jest tym wampirem, jak się zamieni. Tylko tak, nie wiem, bo nie, nie ma takiej fajnej umiejętności na razie do tych wampirów, przynajmniej...
A to musi być noc, żeby się zamieniła.
<clears throat> Nie, nie, w nocy jest silniejsza niż, niż za dnia, ale, ale w dzień też się zamienia.
A czemu się nie zamieniłeś?
Nie, no bo kilku było tych goblinów, to szkoda w sumie.
Mhm.
To to jak się groi, kroi taka grubsza walka, nie?
A to coś kosztuje takie zamiany?
<clears throat> No, tu jest tylko regeneracja tyle. Zamienię się w wampira i przez jakiś czas nie mogę się